Mam tyle wiadomości, że na pewno nie jestem w stanie na wszystkie teraz odpisać. Ale co? Dzięki za kibicowanie. Niestety nie wyszło. Pora wyciągnąć na wnioski i pomyśleć, co w przyszłości. Chciałbym móc coś teraz do was powiedzieć, ale <clears throat> kiepsko wychodzi mi sklacanie zdań, więc odezwę się jutro. Dziękuję za wszystkie słowa wsparcia. Słyszymy się jutro. Stoję sobie przed hotelem, a tu tyle ludzi i wszyscy sobie robią ze mną grupową fotę. <laughs> Chciałbym wam tylko powiedzieć, że to w sumie Wojtek Gola jest osobą, która doprowadziła do tego, że dzisiaj ta walka była.
Robiłem co w mojej mocy.
Tak, robił sobie jego mocy, przekonał swoich wspólników i dziękuję mu za to.
Trwało to długo, ale udało się.
To było naprawdę zajebiste doświadczenie. Ja się do was dalej nie odzywam, więc przepraszam, natomiast to jest wciąż dużo emocji i dużo w sumie wszystkiego. Ale chciałem tylko powiedzieć, że właśnie wrzuciłem film. Nazywa się tak i pokazałem w nim w ostatnie, powiedzmy, 24 godziny przed walką, mówię tak to, jakie emocje mi towarzyszyły i tak dalej. Więc wpadajcie, jak chcecie zobaczyć. Że walka wywołała duże poruszenie, bo moje story ogląda obecnie 850 tysięcy osób, co jest w ogóle jakąś... Nie słyszałem, żeby ktokolwiek w Polsce tyle kiedykolwiek miał. Więc fajnie, cieszę się i jeśli chcecie update, to u mnie jest ok, ale dalej ciężko, więc wrócę do was, wrócę, ale za jakiś czas.
No i jak tam? Jak się czujesz po walce?
Ja nie miałem okazji podziękować w oktagonie, ale dziękuję Lazorowi, dziękuję Mazurowi, menedżerce, przyjaciołom. Słuchajcie, warto wierzyć w siebie, warto ciężko pracować. Jak ktoś wam mówi, że nie dacie rady, pokażcie, że się mylą. Dzisiaj się udało. Dziękuję wam wszystkim.